Jeśli jesteś w jakimś urzędzie czy innym miejscu użyteczności publicznej i ci się nudzi, bo czekasz w kolejce, nie masz co robić, rozejrzyj się. Może ściany są wyłożone marmurem, a wtedy możesz się poczuć jak w jakimś muzeum przyrodniczym albo jak jakiś odkrywca paleontolog. W marmurze często możemy znaleźć szczątki organizmów, które żyły 100, 200, a nawet 400 milionów lat temu. I tutaj mamy szczątki belemnitów, które przypominały dzisiejsze kałamarnice, ale zamiast przyssawek miały haczyki i wyginęły w wielkim wymieraniu, które zakończyło erę dinozaurów. Ich rostra znajdowane są często w piasku i nazywane są strzałkami piorunowymi, bo ludzie myśleli, że powstają w wyniku uderzenia pioruna w piasek właśnie. Ale piasek stopiony w wyniku uderzenia pioruna to jest minerał zwany fulgurytem i przybiera zupełnie inne kształty, bardzo dziwne często. Oprócz belemnitów możemy się też natknąć na szczątki amonitów, które żyły w morzach Ziemi już 400 milionów lat temu, a ich muszle dorastały do 2 metrów, a prawdopodobnie nawet do 2,5 metra. Nie pytajcie mnie, gdzie to nagrywałem, <laughs> ponieważ mimo braku znaku zakaz fotografowania, zostałem surowo upomniany, że nie mogę tego nikomu pokazać. Takie paradoksy urzędnicze.